Co? Barfight Sparkle, ale jak to? Jak to nej podobać się impreza niespodzianka? Normalnie, Bimki Gaj, ja ci mówię na okrągło, wyjazd z mojego domu. I mówię ci, że dzwonię po policję i nie wiem, czego ty nadal nie czaisz. Jakieś coś synapsy ci się zakorkowały, nie wiem. Ale to impreza niespodzianka. Czyta Jakub Dębski. Jako wszystkie kuce z Bronksu. Ja lubię wolno. A ja lubię szybko. No to szybko. Wyjazd z mojego domu, Rainbow Smash. Słuchaj, to jest, słuchaj, złym rodniaje zachowanie. To nawet nie jest coś, co jest śmieszne. To jest prześladunek. Zagotowałam ci kubek emerbolca, jak lubisz. Słyszysz mnie, robisz prześladunek. Słyszysz mnie, kubek emerbolca, 80 stopni, nie przeprzepony wrzątkiem, jak lubisz. To robię, a nie prześlam duniek. Przemśla duniek? Jaki prześlam duniek? Prześladunek, ty głupia jesteś. Emerbolca wypij, masz humor. Karnawał drania z ciebie, Rainbow Smash. Emerbolca wypij. Nie piję już, pijam, żeby z tobą wytrzymać. Flabbershy. Nie chcę się kłócić. To przestań mi się włamywać do domu. Komciu. Komciu, jestem najlepszą wersją siebie. Jak super, dopiero 11 rano, czas na spanko.
A ja mam dom, a ja mam dom, super. Cześć, Dziunia, jak tam banicja? A, no, banicja super. Banicja super i dom super. Słuchaj, czy super to jest teraz synonim, że sabe? Bo jak tak, to ja nie wiedziałem. Nie, Fluttershy. Super to jest kamstwo. O, okej. Bo chcę się okamać. Próbuję zrobić sobie wodę z mózgu. Ale słuchaj, Fluttershy, nie mogę się nabrać. Ja jestem chyba jakaś za sprytna. To może Jan cię okamie, jak chcesz. O, dziękuję, koleżanko. Dziunia, twój dom jest jak z bajki. Jest super, super jest ten dom, Dziunia. Co nie? Nie to, co ten twój chlew. Ej.
Drodzy rekruci, jeżeli planujecie zostać porządnymi agentami, to trzeba wam znać kontekst. Dziś pomówimy sobie o strefie K. K jak kuce. Mamy na to tylko jedną godzinę zajęć ze względu na niski priorytet, ale zdaję sobie sprawę, że temat rozbudza publiczną wyobraźnię. Pamiętajcie, wszystko co tutaj usłyszycie jest objęte tajemnicą państwową. Strefa K została powołana do życia jako projekt zagospodarowania skażonych 200 lat temu terenów obecnego cesarstwa Tabun. Te opuszczone terytoria historycznie zamieszkiwane były przez bloby, znane wam już zapewne z wycieczek w góry.
O, ja jak byłam mała, to mama zawsze mówiła, nie gadajcie tyle, bo wam bloby wejdą w dzioby.
<clears throat> W wyniku działań wojennych terytoria zostały zdewastowane. Po zakończeniu konfliktu jedynie te proste organizmy były w stanie nadal funkcjonować. Nie jesteśmy jednak w stanie dokładnie określić, jak przekształciły się w swoje współczesne formy.
Ja myślę, że to przez promieniowanie.
A kto pytał? Czy ja mam cię do dyrektora odesłać, Krystyna?
W każdym razie, zainicjowany 20 lat temu projekt K nakierowany był na pozyskiwanie surowców dla reszty kraju. Niestety, żywność pozyskiwana z kucy cechowała się kwaśnym smakiem, który nie przypadł do gustu nie tylko dzieciom, ale także ich opiekunom. Produkty ze strefy natychmiast wspięły się na szczyt listy najbardziej niechętnie spożywanych jedzeń. Nie pomogła nawet zmiana opakowań, sugerująca, że zawierają koninę, a nie blobo mięso. Jedynie produkty przemysłowe przynosiły pewne zyski, lecz niestety nie były to dość dobre wyniki, zwłaszcza biorąc pod uwagę fundusze włożone w odkażenie terenu. Wtedy w projekt zaangażowany został genetyczny startup Biogen Roman i Paula. Obiecali poprawić smak przez połączenie najsmaczniejszych genów bloba i kurczaka.
O, no to ja wiem, ja wiem! Tak powstały gryfy, prawda? Tak powstały gryfy.
Już nawet nie mam gdzie ci wpisywać uwag, Krystyna. Ręce opadają. Już zobacz, już po marginesach piszę. Na za tydzień ma być nowy dzienniczek przyniesiony. Gdzie byłem? Nim jednak gryfy dojrzały do konsumpcji, projekt stracił wsparcie władz i tym samym finansowanie. Wyprodukowano zaledwie kilka puszek gryfowego mięsa i nie miało znaczenia, że pierwsze testy smaku wypadły znakomicie. Cesarstwo Tabun wycofało się z terytorium i pozostawiło strefę K samej sobie. Choć nadal uważa ją za swoje terytorium, zamknęło granice, nie pozwalając nawet wrócić wszystkim na miejscu. Oficjalna komunikacja brzmiała, że promieniowanie nagle wróciło z nową mocą, a pracownicy fabryki polegli w walce z nim. Nie jest to jednak prawda. Macie teraz głos, możecie się zdziwić.
Wow! O kurcze!
Warto było zostawać agentami, co? Skażenie nie wróciło. W strefie K rozpoczęły się za to wewnętrzne spory, przeważnie pod przywództwem pozostałych na miejscu Tabunian. Jako siedziby strony konfliktu wykorzystywały przedwojenne struktury. Zatrzymana została produkcja, więc liderzy przydzielali resztki mięsa w dużych odstępach czasu i w małych porcjach. Jeśli chodzi o roślinność, to także nadal było i jest jej niewiele, choć pozostali na miejscu ludzie zostali dobrze przeszkoleni w pozyskiwaniu paszy nawet z jałowej ziemi. Mimo mnogości liderów i częstych przetasowań strefie K udało się w nieznany nam sposób nawiązać stosunki z naszymi sąsiadami z Demokratycznej Republiki Czeredy.
Obywatele Czeredy mają prawo do przekraczania granicy w obie strony. Nie podejmujemy w tej chwili żadnych działań, by to zatrzymać. Władzy nie jest na rękę, by strefa K stała się tematem międzynarodowych dyskusji. Jednak według naszej teorii ten teren posiada jakąś nadrzędną władzę, a kolejne przywódczynie i przywódcy sprawują jedynie rządy marionetkowe.
Wow, i na serio nie wiemy, kto to jest? My, agenci? Dobrze, że za kilka miesięcy dostajemy dyplomy, bo słabo sobie radzą bez nas, co nie, bro? <laughs>
Krystyna! Co jest z tobą?
Nie wiem. Nie wiem, czemu nie mogę przestać.
Lepiej miej lepszą odpowiedź dla dyrektora.
O nie, muszę do dyrektora.
Już!
Znowu narozrabiałam, panie dyrektorze.
Hej, kuce, jest ogłoszenie od waszej kurowej, czyli mnie. Wypuszczamy sianko 2. Co? Teraz sianko także jako zupa. Tak naprawdę sianko to od teraz tylko zupa. Jak to? Tylko zupa? Tylko zupa. Zupa z tynku. Ale Starlight Glinglum celna uwaga, brawo, bo faktycznie tylko zupa. Jak to? I będzie pita tylko w tej kamrczmie, co się właśnie otwiera za moimi plecami. Co się dzieje? Czemu nie ma sianka? Bo ludzie ucierpli albo umarli, czego jako wasza kurowa nie popieram. A kuce nie wiedzą, skąd brać sianko.
Okej, słuchajcie, ja wiem, sama porwiem na głos, że no, kur jest nagi. Ja wiem, co wszyscy tutaj myślą. Pora obalić reżim, co nie? No to słuchajcie. Rozumiem, byłam tam, wsłuchuję się w wasze głosy, więc pozwólcie, że zakończę tę przemowę tak.
Mam więcej broni niż wy macie rąk. Jestem wierzchowcem apokalipsy. Jestem tykającą bombą z palcem na spuście. Mam potęgę atomu po swojej stronie. I niech mnie tylko któreś z was dotknie, to purszczę wszystko z dymem.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na zupę ze skropin ze ściany. Nawet torba, taka tylko zupa, prawda, Flabbershy? Myślałem, że będzie gorąca. Jest dużo lepsza niż na przykład mieć wyrywane paznokcie obcęgami na żywca, więc miłe zaskoczenie. Słuchaj, Flabbershy, Rainbow Smash ostatnio tu była i bardzo płakała. Podobno nam nią krzyczysz, kiedy ci się wałmuje do domu. Ładnie to tak krzyczeć na kogoś. Ja nie oceniam, ja tylko pytam, czy to przystoi tak krzyczeć na kogoś, kiedy ci się wałmuje do domu? Kucu, czy to teraz to się dzieje naprawdę? No, jak przeszkadza ci, że się wałmuje, to daj jej klucze. Słuchaj, Kucu, ja lubię wersze, franczki i przysłowia. O, super! Na przykład idzie luty, podkuj buty. O, to jest klasyk. I słuchaj, mi się takie przysłowie przypomniało. Zdejm te bryle, bo cię z dupą pomylę.
Co?
To?
Słyszałeś? Słyszałeś?
Pierwszy raz słyszę, żeby kuc powiedział dupa. No, ja nawet nie myślę nigdy dupa. O nie. Teraz myślę dupa. O nie, myślę dupa. Ratuj mnie, Glunglum, nie mogę przestać myśleć dupa.
No to oficjalnie jesteśmy agenturą.
Chodźmy to gdzieś opić.
A czy możemy pić w archiwum? Kupi się w sklepie po czteropaku i jakieś chipsy, to będzie taniej, a mega chciałem tam zajrzeć, jak nam w końcu wolno.
Moje serce mówi nie, ale mój stan konta mówi okej, więc okej.
To wszystko... Okay. To jest wszystko nadal jakieś podejrzane.
Czego szukasz, bro?
Powodów, bo nie wiemy prawie nic o strefie K z ostatnich kilku lat.
Kucolandia, mój temat. Dziwne, dziwne to jest, co nie? Nie wykonujemy żadnych ruchów, kiedy nasz sąsiad prowadzi sobie relacje, umawia się nie na kolację z naszym terytorium. Co się tam dzieje?
No właśnie, no właśnie o tym mówię.
Ej, pokażę ci coś, bo coś mam. Ta! Nie masz pojęcia, jak mnie dyrektor za to uchrzanił.
Nagrywałaś w strefie?
Musim dronem, tak. Prawie mnie za to wyrzucili.
I kazali ci to zakopać?
A
To groźba atomowa z wewnątrz naszych granic. Z kiedy to jest?
nie wiem, ze 3 miesiące temu, po tym jak mieliśmy te jedne zajęcia o strefie. Ale pamiętam jak dziś minę dyrektora, jak się dowiedział. Wiesz jaką minę zrobił dyrektor, jak się dowiedział? O taką. Taką minę zrobił.